Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku zdobywamy kolejny niebieski miecz. Jesteśmy razem z Sokuleku i dzisiaj niebieski miecz do zdobycia. Więc na początku robicie sobie jakąś taką kładeczkę. A taką nie musi być jakaś mega zaawansowana, ważne, żeby usiąść i przetrwać kawałeczek, zaraz wam pokażę dokąd. Drodzy widzowie, jak chcecie więcej darmowych itemów, już tu siadam. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu i dzwoneczku, naprawdę, bo jak zostawicie suba, lajka i dzwoneczka, to będzie więcej odcinków darmowych itemów. I pamiętajcie o komentarzu, bo napiszcie mi tam, ile już mieczy macie i jaki miecz macie. Pochwalcie się, czy zdobyliście już jakieś miecze, czy jeszcze ich nie zdobyliście. I jakie macie, dobra. Pierwsze co, to jedziemy po prostu sobie prosto i lewo mamy wodospad. Lecimy sobie na ten wodospad. Jak nie, to zawsze można przebiec. Nie trzeba idealnie w niego wchodzić, zawsze można przebiec. Dobra, jesteśmy w sekretnym miejscu. Dobra, teraz trzeba klikać odpowiednie rzeczy. Pierwszą do kliknięcia mamy książkę żółtą. To jest ta książeczka. Żółta, dobra. Kolejną do kliknięcia mamy czerwoną. To jest ta u góry. Dobra. Kolejną do kliknięcia mamy jasno-różową. To jest ta na dole. Mamy. Kolejną do kliknięcia mają niebieską. To jest ta tutaj. Dobra. I kolejną mamy tutaj. Dobra, udało się. Otworzyliśmy przejście, ale to jeszcze nie wszystko, bo trzeba otworzyć jeszcze jedną rzecz. Dobra, bierzemy jeszcze raz i kolejne rzeczy. Teraz klikamy ten oto żółty. Dobra. Klikamy teraz czerwony. Ten tutaj. Dobra, kolejny jasno-różowy po lewej, czyli ten tutaj. Dobra, mamy go. Niebieski, teraz niebieski. Który niebieski teraz klikamy? Ten niebieski klikamy. Mamy kliknięty. I następnie ten. I ten. Dobra, teraz ciemnozielony ten. I taki ostatni jeszcze, czy jakiś jeszcze? Dobra, i teraz ten czarny. Purpurowy, ten tutaj fioletowy. I ostatni.
Czarny znowu. Dobra. Wchodzimy sobie do tego pomieszczenia. Gdy zrobicie coś źle, tam zacznie wszystko wybuchać, albo pojawią się jakieś różne rzeczy, które po prostu was zniszczą. Więc uważajcie. Dobra, następnie zobaczycie tutaj, co się stanie. Armata zacznie strzelać w powietrze. Puf, puf. Dobra, i gdy zacznie strzelać na powietrze, wtedy czekamy po prostu tutaj. I jak w ogóle strzela ciekawie. Czemu ona w ogóle strzela? Ja nawet nie wiem, czy ona strzela. Czymś pewnie na pewno. Sokuleku, widziałeś, czemu ona może strzelać? Jakieś armaty. I otwiera nam się podziemne przejście, taki bunkier. No i wchodzimy do bunkra. I mamy tutaj tablicę do klikania. Dobra, może Sokuleku, możesz poklikać. Jeżeli znasz dobrze na pamięć, to Sokuleku wam pokaże, jak to się klika. Co trzeba dokładnie zrobić. I wy możecie to samo zrobić, co teraz robi Sokuleku. Pierwsze piszemy R. Takie R. Następnie bierzemy sobie w środkowym, robimy taką strzałeczkę w dół, jak to wygląda. Tutaj zaraz będziecie to widzieli. O, taką strzałeczkę w dół. I teraz w ostatnim, niebieskim, jeszcze tylko raz pokażę, jak to wygląda. R, takie strzałeczka w dół i w ostatnim robimy coś takiego, co tu robi kolega, zaraz zobaczycie. Robimy takie, chyba to na dole, o, takie B, ale klikamy o wszystko odwrotnie. Gdy to zrobimy, schodzimy sobie teraz na dół. Tutaj, tak, idealnie. Klikamy wajchę i patrzymy, co się dzieje. Ekran nam się cofa. Czas się cofa. Wow, dobra. Następnie schodzimy sobie na dół i idziemy do portalu. Wchodzimy w niego i się kręcimy. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. <laughs> Nie, Sokuleku też tak jest. Dobra. I secret place. O co dobra, co to jest w ogóle, co tu się dzieje? Jakiś sekretny place. Wchodzimy go, sprawdzamy. You win, wygrałem! Dobra, idziemy po mieczor. Idziemy po mieczor. Mogę go wziąć? O kurcze, no jest walka z bossem. Ja nic nie widzę. Zabronił nam go wziąć. Czemu? Oddawaj miecz. No nie, no zabrał miecz. Dobra, i trzeba teraz tą walkę wygrać. Jak widzicie, nie ma innej ucieczki. Wygrywamy tą walkę.
O nie, oddawaj miecz! Musimy mieć ten miecz. Dobra. O, widzicie, on wysyła teraz takie UFO. No i z UFO musicie sobie poradzić. Nie jest to jakieś mega trudne, jest to bardzo proste. Ale no, wysyła coraz ich więcej, więc po prostu musicie uważać. Dobra, mam nadzieję, że ta walka będzie szybka. Dobra. Oddasz zaraz miecz, zobaczysz, oddasz ten miecz. Dobra. Sokuleku widzę, że dostał już, ale ja się nie podam. Ja spróbuję bez hita wygrać to. Bez żadnego hita robimy tego bossa. Dobra, lecimy tu. Uważajcie, bo tu się HP nie regeneruje. Jak już zostaniecie trafieni, to już musicie uważać. Każde trafienie, każde HP mniej. Okej. Więc ile to raz możecie dostać? Chyba z 6? O kurczę, dobra. Teraz mamy skakane. Dobra, skakane. Więc no, musicie bardzo ostrożnie. Dobra. Można po tym, dobra, i teraz tak. Okej. I skakane, dobra, udało się. O, dobra, kolejne, kolejne, kolejne. I okej, zrobione. I kolejne, kolejne, dobra. I teraz tak. I hop, udało się. Dobra, dostaliśmy raz. Musieliśmy chyba tu dostać. To nie było żadnego innego wyjścia, szybko. Wow, wow, wow. O nie, tu jak chyba spadniecie, to przecież od razu umieracie na zawsze. Ja, i zostaliśmy tylko... Okej. Dobra. Damy radę. Ojejku, dobra, tu nie uważajcie, nie można tu spaść. Macie taką małą przestrzeń do manewru. Dobra. Nie spadajcie mi tu, widzowie, tylko jak już tu dotarliście, to dotarliście bardzo daleko. Dobra. Wow. Uleczonko i... Czy jestem godny miecza? Proszę. Chcę mieć miecz. Daj mi go. No nie, chyba jeszcze nie. Wow, dobra. Dobra, no. Wow, dobra. No, kurczę, zobaczcie, ja nie mogę nic zrobić, on tu chodzi dalej za mną. Dobra. Ten palec to jest, nie wiem, jakiś zły palec. Dobra. Zły palec, to jest zły palec. O kurczę, dostałem. Dobra.
Wow, możecie go przeskoczyć. To wtedy się uda. Dobra, jest. Okej. Dobra, mamy. Okej, dobra. I co jest? Jeszcze... A, dobra, tylko tył nam zabierają. Jego ta walka z bossem jest mega długa teraz. Dobra, dawać, no. O, dobra, oni zabierają cały czas tył. Ale podchodzimy do niego, to będzie coś. A i co teraz? Dobra, kolejna warstwa zabrana. I kolejny tutaj palec. Zły dotyk normalnie, to jest zły dotyk. Oj, dobra. Oj, teraz boki mi zabierają. To ja niedługo będę musiał skakać tylko? No dobra. Dobra. I... Jest, idealnie. Muszę ci w ogóle to przeskoczyć. O nie, dobra. Teraz to jest ciężko. Teraz to chyba tylko trzeba przeskoczyć. O nie, dobra, dostałem. No teraz to ja dużo nie zrobię. A palec za mną lata. No kurczę, dostałem. No nie, no więcej sokoleku dostałem. Dobra, i co teraz? O, uleczony zostałem. Dobra. Jego mina nie wygląda fajnie. No, proszę, daj mi już ten miecz. Jeszcze mi nie chce dać miecza. Wow, wow, to jest najgorsze, co chyba może być. Wow, dobra. Wow, dobra. <laughs> O, teraz na niego idzie. Uważaj, nie, nie. Dobra. Dobra, zrobi to, ja w niego wierzę. O, dobra, przepraszam. Dobra. Co tu teraz? Nie! Wow, dobra. Udało się. No co? Co, cwaniaczku? Wow, dobra. Mamy. Oj, jak idzie tyłem, też może uderzać. Wow, udało się! Jej, dobra, tyłem nie, tyłem muszę uważać, żeby mnie nie uderzył. Uleczony zostałem! Jest super. Jest super. Ile jeszcze ten boss będzie trwał? Ten boss jest za długi. No. Tutaj.
Co się stało? Co tu się dzieje? Zniszczyliśmy go! Dobra, mamy. Mamy to. Zniszczyliśmy bossa! I co teraz? Gdzie teraz? Jak teraz? Miecz będzie mój? Czy miecz nie będzie mój? Proszę. Bardzo mi zależy. Mamy mieczyk! Idziemy! Zdobyliśmy 200 złota. Mieczyk jeszcze, więc... <laughs> Tak chyba mieczyk. Zaraz zobaczę, czy zdobyliśmy w ogóle mieczor. Tak jest! Zdobyliśmy miecz! Zdobyliśmy miecz, już wam pokazuję. Mamy go w katalogu. Mamy go w katalogu RUSSO'S Sword of Truth. Niebieski mieczyk zdobyty. O, udało się. O to chodziło. Zdobyty niebieski mieczyk. Możemy sobie go teraz nałożyć. I jest kozacko. Mamy mieczor. Mamy wszystkie trzy miecze. W ogóle powiedz, jak ty nałożyłeś wszystkie trzy miecze jednocześnie? Tak? A nie, to jest jakiś specjalny, wszystko kolorowy. Gdzie się ten wszystko kolory teraz zdobywa? Masz wszystkie kolory naraz. Jak go teraz zdobyć? Zaraz zobaczymy, bo ja już mam w sumie wszystkie trzy miecze. A, dobra. Wchodzimy w back i tutaj ten. Dobra. Robimy sobie tutaj, że... Robimy sobie po prostu tutaj w zaawansowanych ustawieniach ciała. Ale to może kiedy indziej. I co? Udało się. Mieczyki są zdobyte. Więc ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. I dziękuję Sokuleku za pomoc.